Stop, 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 stop. Dowody wracają na egzamin ósmej klasy, wasze ukochane dowody. I słuchajcie, C K S zrobiło próbny egzamin eksternistyczny, informator, zwał jak zwał, gdzie był dowodzik, więc sobie go róbmy, siadaj na tyłku i powtarzamy. Na rysunku przedstawiono prostokąt, którym zaznaczono kąt alfa oraz kąt beta. Uzasadnij, że jeżeli alfa jest dwadzieścia pięć, czyli to jest wasze znane w zadaniu, to beta to pięćdziesiąt i betę trzeba udowodnić. To jest nasze zadanie. To musi nam na samym końcu wyjść. No i dobrze, i teraz słuchajcie, przypomnijmy sobie prostokąt. Prostokąt ma przekątne. Przekątne są tej samej długości. Tutaj jest środek, więc ta połówka, ta połówka są takie same, ta połówka, ta połówka są takie same. Więc ta długość oraz ta długość są takie same. Czyli powstaje nam trójkąt równoramienny, mamy te same ramiona, więc kąty przy podstawie są dokładnie takie same. No dobrze, czyli tu już wiemy, że jest dwadzieścia pięć stopni, tu jest dwadzieścia pięć stopni. Zanim przejdę do bety, ruszamy sobie za ten trójkąt. Ok, słuchajcie. Fajnie byłoby, gdybyśmy sobie obliczyli ten trzeci kąt, bo ten kąt tutaj, napiszemy sobie, że to jest gamma, będzie mi potrzebny, żeby później obliczyć betę, zaraz Wam pokażę. Więc tu zapisujemy sobie gammę. Jakie pierwsze równanie możemy zapisać? No to możemy zapisać, że alfa dodać alfa dodać gamma dają mi sto osiemdziesiąt stopni, to jest definicja z trójkąta z kątów wewnętrznych naszej, naszej sumy, nie? Więc mamy dwadzieścia pięć stopni dodać dwadzieścia pięć stopni dodać gamma, mamy sto osiemdziesiąt stopni, czyli pięćdziesiąt stopni to jest gamma, mamy sto osiemdziesiąt stopni, czyli gamma to będzie sto osiemdziesiąt odjąć pięćdziesiąt, czyli sto trzydzieści stopni. Czyli my już wiemy, że tutaj jest sto trzydzieści stopni. I to, co tutaj powinniście zauważyć, to gamma razem z betą to są kąty przyległe. Kąty przyległe mówiły mi o tym, że jak tu mam alfa, tu mam beta, to jest oczywiście wzór, to alfa dodać beta daje mi sto osiemdziesiąt stopni, czyli kąty przyległe dają kąt półpełny, czyli sto osiemdziesiąt. Więc można było zapisać z definicji kątów przyległych, możecie sobie napisać definicja kąt przyległy, tutaj sobie zapiszemy, to będzie u nas gamma dodać beta daje mi kąt półpełny. Gamę znaliśmy, to było sto trzydzieści stopni, dodać beta sto osiemdziesiąt i beta to było sto osiemdziesiąt odjąć sto trzydzieści, czyli pięćdziesiąt. Uwaga, uwaga, co należało dowieść? Wyszło nam to. Proste, nieproste, co sądzicie?